Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku z Dog z widzami. Dzisiaj znowu jesteśmy na Skywarsach i... On już spadł, więc gramy. Dobra, gramy sobie w Skywarsy dzisiaj z widzami i mam nadzieję, że będzie całkiem spoko, bo bardzo podoba mi się ten minigames. Wy też go dosyć dobrze ocenialiście i myślę, że będzie całkiem spoko. Zagramy sobie dzisiaj na trzech mapach, które ostatnio sobie stworzyłem i mam 4 złote, więc sobie stworzę crafting i złote buty. No. Tu są złote buty. No i mam całego seta, może nie jest jakiś on mega ciekawy, ale mamy całego seta, jest dobrze, więc mam nadzieję, że którąś rundkę sobie wygramy. I ten odcinek zapewne widzicie w środę, bo we wtorek będzie wrzucony. Ale u mnie zawsze jest takie coś, że widzowie dzień później jakby oglądają wszystkie. I mamy złote jabłko! Ten mieczyk, mamy łuk i mamy potkę na siłę. Potkę na siłę w siebie wyrzucimy i co my tu mamy? Kurczę, było napisane, że przez 2 minuty, a teraz jest minuta 20. Ciekawe. Dobra, ten mieczyk też sobie weźmiemy i czy ktoś już idzie na środek? Idzie ktoś na środek. I my go zaraz zepchniemy. Bo mamy łuk i kilka strzał. I się skończyły strzały. I musimy szybko dotrzeć na środek, żeby nam... No buduj normalnie, no. Żeby mi potka się nie skończyła. I sobie rozleję wodę. Nie! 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 Źle ją rozlałem. Nie, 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 nie. Nie, nie mogę tak rozlać wody. Nie, dawaj, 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 dawaj. Okej, dobra. Tu sobie ją rozleję, tu z boku. Haha. Ej, spadł! Został nam tylko jeden przeciwnik, który idzie tam. Ale my se dotrzemy tu i se przejdziemy po prostu po jego mostach i tak dalej, i tak dalej. I tak powinniśmy wygrać tą rundę. Sobie zjemy od razu kok... Nie chcę czadu. Zjemy sobie koksa i idziemy na fajta. Na fajta.
Albo o, zrobimy go takie zaskoczenie. Nie! Nie! No i jesteśmy na kolejnej arenie, już ją zaczynamy. Jest to mapka bardziej neterowa i uważam, że jest też bardzo fajnie zrobiona. I te dodatkowe skrzynki jako taka... Inaczej to nie są one. Ktoś do mnie pisze SMS-a. Dobra, mniejsza z tym. Nie są za wyspami, tylko są obok wysp i tak dosyć nietypowo. Ale widzę, że ktoś sobie właśnie rozlewa wodę. I właśnie ją sobie zatamował, więc nie było to najmądrzejsze. Ale... Już spadł? Gdzie on jest? A, jest tam! Sobie to założę. To sobie założę. To sobie schowam. Mamy o, z aspektem ognia. To dobrze i zabieram tą wodę. Jem jabłko i lecę na środek. Lecę na środek. Lecę na środek. I sobie tu zamuruję. Bo mam tutaj kilof i ja wiem, że coś tam jest. Na, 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 na. I mamy mega dużo potek, które są bardzo przydatne i... Czemu ja śpiewam sobie? Okej, dobra, musimy je teraz wszystkie wypić. No, nie otwieraj z tych skrzynek. To wywalimy. To wywalimy. Nie otwieraj tego. I tą też wypiłem. I mamy złotego koksa, prawdziwego koksa, nie jakieś tam byle coś, byle co, tylko prawdziwego koksa i sobie tędy myślę, że przejdziemy. I w ogóle mam niewidzialność, więc prawie mnie nie widać, ale dobra. Ale mój nick wszystko zdradza, więc i tak to nic nie daje. I zjem sobie koksa i lecimy na fajta. Come on! Nie! Nie, nie złapałem się wody, ale co mi to daje, jak ja się już w następnej nie złapię i... Tak oto przegrałem dwie rundy. Tak sobie będziemy oglądać ich. To jest w ogóle ten pro gamer, to jest w ogóle naprawdę pro gamer w Minecrafta. On tak wszystkich ciśnie. Tyle razy przez niego przegrałem i ten chyba nawet nie wie, że on tu jest. Wie. Tum, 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 tum. Ale pojedynek.
Gdzie na niego skakał z wysokości. Skoczył tu i... O. I teraz mam dużo łatwiej. I jest taki fight i... Wow! I on tu żyje cały czas, więc masakryczny fight, że... On musi mu wodę zatamować, żeby ten nie mógł płynąć, ale czy mu się to uda? Czy mu się to uda? Oto jest pytanie. I skacze, zatamuj mu wodę, szybko, szybko, szybko. Zatamuj wodę! I ten piękny knockback, który go praktycznie powinien zwalić i zabić. I on tutaj wygrał, więc tak, zatamował wodę, więc jesteś koksem, ziomek. Ziomek, wygrałeś to. Hej, ziomek. No. Wygrałeś to. Wygrałeś i widzimy się na kolejnej arenie. No więc jesteśmy już na trzeciej, ostatniej arenie w tym odcinku i za chwilę zaczynamy, no. Jest to arena o tyle inna, że się nie wpada w wodę, tylko w pajęczynę i trzeba bardzo szybko pozbierać rzeczy. O, prawie spadłem, jak widzieliście. Mamy perełkę! Jesus, idziemy na środek. Co z tego, że nie zebrałem tamtych itemów? Idziemy na środek od razu. To jest na tym, więc sobie to wyrzucę. Tak. Szybko itemy pozbierać. Oby tu była kolejna perełka. Kolejna, o, mamy koksa. Diaksy mamy, więc jest super. Mamy perełkę. Szybko tu, tu. Idzie, wracamy na wyspę. Jeszcze możemy tylko to ogarnąć. Tą skrzynkę. I mamy wszystkie itemy, które tutaj są jakieś wartościowe. Więc rzucam perełkę. I jesteśmy na swojej wyspie, więc możemy teraz wszystkie itemy pozbierać. I myślę, że wygramy tą rundę, bo mamy naprawdę mega EQ. EQ? Od kiedy ja tak gadam? Nie jestem z tym. Dobra. Czapkę tą. Skórzane buty. Szkoda, że nie mamy spodni. No ale dobra. Tak. Co sobie skraftujemy? Skraftuję sobie diaks miecz. To mi jest niepotrzebne. Szkoda, że w ogóle strzał nie mam. Szkoda. Dobra. To sobie jeszcze przetworzę to na deski. I koksa dam tu. Tu jeden mieczyk. Łuk mogę... Co tu? A! Jeszcze trochę bym nie poznał. To jest DogCraft myślnik YouTube i ma wszystkie najlepsze enchanty, więc to też sobie weźmiemy i na pewno wezmę sobie wiaderka. Nie wiem, czemu mam dwa wiaderka z lawą, ale dobra. Kilof się przyda. No i oczywiście deski, więc ProGamer został zabity przez gracza ekipy, który jest tam na górze, więc będziemy się budować do góry. Mam nadzieję, że uda mi się to wygrać. No, bez sensu czasami mówię zbyt często nam, jak to ja gram, ale nikt jeszcze nie ma z tym problemu i skoro buduje się i na razie mamy jakby trochę wolnego czasu, no to piszcie w komentarzu pytania do mnie, ponieważ, dlaczego? Ponieważ szykuje się 50 widzów i 50 widzów i myślisz, że klipera mi tu postawisz? Nie dasz rady. O nie! Nie, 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 nie! Aaaa! Kurczę! Ani jednej rundy nie wygrałem i macie mi zadawać pytania do Q&A i żebym mógł z tego zrobić taki fajny dosyć specjal i dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli spodobał ci się film, zostaw kciuka w górę i miałem wam powiedzieć, że dlaczego kupię nagrywarkę, ponieważ już mam 45 widzów. Jest bardzo fajnie, odkładam dosyć sporo kasy na to i już trochę mam. I już niedługo będę, tak, niedługo, za miesiąc będę miał nagrywarkę, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia, cześć!